Czy wiecie, że każdego dnia na świecie umiera 250 tysięcy osób? Liczba robi wrażenie, prawda? Ale dzisiaj nie będziemy mówić o umieraniu, a o tym, jak dzięki umieraniu zacząć prawdziwie żyć. Zanim jednak do tego przejdę, poznajcie Roberta. Robert to trzydziestokilkuletni brunet. Pracuje w dużej korporacji i lubi podróżować. Kocha też pizzę hawajską. Można by powiedzieć, że to taka standardowa osoba. Robert ma dodatkowo marzenia. Chce zwiedzić wszystkie kraje Azji. Chce stać się inną osobą, bardziej otwartą, bardziej życzliwą. I chce pogodzić się ze swoją ciotką, z którą kłóci się od 10 lat. Mijają jednak tygodnie, miesiące i w jego życiu nic się nie zmienia. Pewnego dnia idzie do lekarza, jest przeziębiony. Tam wykonuje szereg badań i dostaje przerażającą diagnozę. Ma pan raka. Został panu rok życia. Robert jest w szoku, ale jak to ja? To niemożliwe, jestem taki młody. Wypiera z siebie tą informację i pogrąża się w smutku. Mijają kolejne dni, a on dalej nie realizuje swoich marzeń. No, ma jeszcze chwilę. I tak pewnego dnia idzie ulicą, wpatrzony w telefon, wchodzi na przejście dla pieszych. Podnosi głowę i widzi tylko światła auta, które nadjeżdża. Huk, uderzenie, ląduje na asfalcie. I Robert umiera na miejscu. Taka historia, choć może nam wydawać się trochę abstrakcyjna, może przydarzyć się każdemu z nas. Jednak ta perspektywa nie powinna sprawić, że zamkniemy się teraz w domu albo pogrążymy się w głębokiej rozpaczy, a ta perspektywa sprawia, że możemy inaczej spojrzeć na nasze życie. Sprawia ona, że możemy głębiej doświadczać naszego życia. Do tego jednak, by to zrobić, potrzeba najpierw zadać sobie 3 pytania. I zachęcam Was, by każdy z Was indywidualnie odpowiedział sobie wewnątrz siebie na te pytania. Pierwsze z nich to, czy jesteś gotowy na ewentualność śmierci? Co jeszcze chciałbyś dokończyć? W odpowiedzi na nie pomaga zrobienie przeglądu życia, czyli takie uczciwe spojrzenie na swoje dotychczasowe życie i odczuwanie wdzięczności za to, co zrobiło się dobrze oraz wybaczenie sobie swoich porażek. Dzięki temu wiemy, w jakim miejscu jesteśmy i co jeszcze powinniśmy dokończyć. Więc gdy już mamy te informacje, Czas to zrobić, póki jeszcze możemy. A dokończenie takich spraw sprawi, że zyskamy ogromny wewnętrzny spokój. Drugim pytaniem, które powinniśmy sobie zadać, jest: co jeszcze chciałbym w życiu doświadczyć? Czy w ogóle ja to wiem? Bo większość z nas ma jakieś marzenia. Być może właśnie chce zwiedzić jakieś orientalne kraje. Być może chce spróbować pizzy hawajskiej, ale no nigdy tego nie robi. Natomiast to nieprawda, że kiedyś będzie lepszy moment. Bo teraz ten moment jest idealny. Kolejnego może już nie być. Więc na co czekasz z realizacją swoich marzeń? W przeżywaniu swojego życia pomaga również bardzo mocno obecność. Bo nawet jeśli robimy to, czego chcemy, to często jesteśmy gdzieś głęboko w swojej głowie i skupiamy się na czymś całkowicie innym. Natomiast taka właśnie postawa nie pozwala nam doświadczać naszego życia. Nie doświadczamy wtedy radości. Zamiast tego warto skupić się na chwili obecnej, na tym, co dzieje się właśnie w tym momencie i akceptować wszystkie odczucia, które do nas przychodzą. Nieważne, czy one są negatywne, czy są też pozytywne. Taka postawa, łącznie z realizacją naszych marzeń, sprawi, że zaczniemy w pełni doświadczać naszego życia. Czasem jednak przed realizacją naszych planów powstrzymuje nas strach. I tutaj z pomocą przychodzi pytanie trzecie. Czego ty właściwie się boisz? Bo rozumiem, możemy bać się różnych rzeczy. Na przykład tego, że w pracy zapytamy szefa o podwyżkę, a on się nie zgodzi. Możemy bać się wyjechać do innego kraju, bo no co jeśli nam się nie uda? Albo możemy bać się zacząć rozmowę z kimś nowym, bo co jeśli ta osoba nas wyśmieje? I te wszystkie lęki wydają nam się bardzo rzeczywiste. W praktyce jednak są zwykłą ułudą, bo strach w obliczu śmierci całkowicie się rozpływa. Zastanówcie się, co z tego, że ktoś o was coś pomyśli. Jakie to finalnie będzie miało, jaki to finalnie będzie miało na was wpływ? Boimy się czasami coś zrobić, ale pamiętajmy, że ten strach jest nierzeczywisty, jest ułudą. W perspektywie śmierci on nie ma żadnego znaczenia. Zacznijmy więc robić to, na co mamy ochotę.
I widzicie, perspektywa własnej przemijalności otwiera całkowicie inne spojrzenie na nasze życie. Daje nam pełnię wolności i możliwość czerpania z każdego naszego dnia. By jednak do tego dochodziło, musimy co jakiś czas zadawać sobie te właśnie trzy pytania. Czy jestem gotowy na ewentualność własnej śmierci? Co jeszcze chciałbym w życiu przeżyć? I czego ja właściwie się boję? Życzę Wam, by odpowiedź na te pytania zmieniała Wasze życie i by sprawiała, że będziecie robić to, na co macie ochotę. A Ty? Gdybyś miał przed sobą rok życia, to co byś zrobił? Dziękuję. Dziękuję.